Zaczynamy vloga.
Hi vlog.
Jesteśmy w pociągu.
Pokażę wam coś śmiesznego.
I to jest pierwsza część przeprowadzki do Warszawy. Pozdrawiam.
Patrzcie, pokażę wam coś śmiesznego. Halo.
Hello. Zdenerwowana. Wyszłam i pierwsze, co mnie spotkało, to trąbnienie przez jak jakiegoś mężczyznę i nie chce mi się kliknąć. Super. Jesteśmy już w domu i po prostu dzisiaj jest jakiś dzień niepowodzeń, po prostu niepowodzeń. Mam nowe paznokcie, które sama zrobiłam sobie dzisiaj w domu, bo byłam w domu. I tak.
Hania, ładna czy nie?
Witam, cześć, dzień dobry. Jest, nie wiem, <laughs> jest wtorek rano, godzina dwunasta. On pakuje zamówienia i nie wiem w sumie. I zaraz idziemy biegać. Czy to zrobimy?
Tak.
Coraz bardziej w to wątpię.
Nie nagrać, jak jestem goły?
Nie. Thank you so much.
Jest zależna od sumy wpłat z ostatnich trzydziestu dni.
Właśnie się ogarnęłam i słuchajcie, serio. One second. Ogarnęłam się i nagrałam współpracę. Zrobiłam wszystko, co miałam tak naprawdę. I nie wiem, co mam robić, bo już nic nie mam. Muszę zmontować jeszcze film, bo jutro wlatuje film, znaczy on już jest e, z Vogue'iem i po prostu z moim makijażem i moim skincare, więc zapraszam do oglądania. Tutaj wam się pokażę. I tak, i nie wiem, chyba jeszcze wieczorem będziemy zrobić zdjęcia bluzek. And yeah, that's all chyba. Tak mi się wydaje. Jak będziemy coś robić ciekawego, to będę update'ować. I musimy jeszcze dzisiaj rozpakować walizkę. Musimy to zrobić, bo to nie może tak leżeć. Ale zrobimy to, ale w swoim czasie. Wyszliśmy właśnie z domu i jedziemy pierw do Starbucksa, a później, jak się ściemni, idziemy robić zdjęcia z panoramą Warszawy, jeśli nam wyjdzie, jeżeli, jeżeli będzie można tam wejść w ogóle. Więc we will see. Idziemy pierw do Starbucksa, który jest Tu.
Hania, proszę więcej entuzjazmu.
Nie, dzisiaj nie mam siły jakoś. Mój humor... Nie ma humoru, się wydaje.
To ja wam opowiem, widzowie. I szukamy parkingu. Let's fucking go. Jestem debilem, no. Yeah. <laughs> Miejsce, kur...
Ogólnie jutro czeka nas, nas podróż, bo Kuba wymyślił coś. Ja chciałam być fajna, wiecie, taka, że pomyśl sobie, zjem coś fajnego. Więc kupiłam sobie jogurt w Starbucksie. Ale okazało się, że termin ważności mija jutro. Nie mają innego. Fajnie.
Módlmy się, żeby Hania mi nie obsrała.
Wiem, a chciałam powiedzieć, że też chciałam fajnie kawę wypić. To ja!
Pas jest k***.
Chciałam po prostu się napić kawy mojej dzisiejszej fajnej. Ale musiałam się oblać oczywiście. No nie widzicie, ale kawą się oblałam. To nowa, nowo wyczyszczona bluza. Już uwalona. Szlak mnie tra...
Hania ma swoje dni, wiecie, czerwone dni.
Nie wiem, gdzie jedziemy. A, tu złotych, tak. Bo ja chcę zobaczyć buciki. Tak, bo je widziałam. Są piękne. Ale boję się oceny, bo zbankrutuję. Robię teraz trap shit.
Będziemy bogaci.
Idziemy. Welcome back. Witam. Poczyniłam zakup. Tak, poczyniłam zakup. Berszce.
Serio bardzo nam miło, że podchodzicie do nas, nie musicie. Ale jest nam bardzo miło z tego powodu.
Bardzo. Dzięki.
Dzięki.
Dzięki za wszystkie zdjęcia, które dzisiaj zrobiliśmy w galerii.
Musieliśmy uciekać z galerii tak naprawdę.
Tak, tak, tak. Jesteśmy w takim miejscu. Samochodem. Jestem trochę przerażona. Zanim tutaj dojechaliśmy, to jest parking, który ma siedemdziesiąt pięter i pomiędzy tymi siedemdziesięcioma piętrami dostałam zawału dwa razy. Było creepy. Jest tutaj creepy. Zobaczcie to. Ale to jest ładne przynajmniej. Yo, what's up? Właśnie wróciliśmy i jesteśmy w domu. Byliśmy w Złotych na chwilę, bo widziałam kiedy ostatnio jakieś ładne buty, takie klapki na takiej szpilce. I ja je zobaczyłam, znalazłam je i kupiłam je w Bershce. Po prostu się zakochałam, tak? Chyba mnie bardzo mało uważam jak na takie buciki.
Są to takie klapeczki. Sorry, że takie dziwne oświetlenie, ale jest to lampa, bo jest tutaj bardzo ciemno. Więc to są takie klapeczki na takim małym obcasiku. Uważam, że cute, serio, jakby mega ładne. Nie, nie chodziłam jeszcze w nich, więc nie wiem, czy są wygodne. Rozmiar trzydzieści dziewięć. I taki mały obcasik mają. Są jeszcze takie w panterkę. Ja muszę je mieć, więc też je kupię sobie, ale to później. Stówka, więc uważam, że spoko. Yeah. To jest mój dzisiejszy zakup. I dzisiaj w sumie jest już dwudziesta druga, prawie dwudziesta trzecia. Dopiero wróciliśmy do domu i idziemy się ogarniać, spać, a jutro jedziemy w podróż. Cztery godziny będziemy jechać i do Gdańska. Na jeden dzień cały. I to tyle w sumie. Idziemy biegać. Nie wyglądamy, jakbyśmy mieli iść biegać, ale idziemy biegać. To jest nasze nowe postanowienie. Pozdrawiamy. Pierwszy przystanek McDonald's i jest dziesiąta trzydzieści, a, dal, a nie ma oferty śniadaniowej, ale rip. A po to tylko przyjechaliśmy. Dobra, już więcej nie trzeba mówić, po prostu śniadanie. To miało być śniadanie. Jednak już nic nie ma z tego śniadania.
dziesięć minut. Dobra.
dziesięć minut zabrakło, żeby jeść śniadania, my chcieliśmy śniadanie.
Idę po kamerę.
No ale trudno. Też nie pogardzimy. Jesteśmy. Właśnie dojechaliśmy, idziemy na plażę.
Proszę Państwa, ten koc przetrwał więcej niż wam się wydaje. Tutaj są trawa z pola Mokotowskiego, piasek z Wisły i teraz piasek z morza.
Dokładnie, przyszedł z nami wszystko.
Będziemy go brać wszędzie.
Ja go kupiłam. E, I no, idziemy. Opium Boy idzie na e, plażę <laughs> się kąpać. Jest dwadzieścia stopni, przypominam. Jest mi zimno.
Widzowie, módlmy się, żeby nie było dzisiaj alarmu bombowego w galerii. Jak ona ma?
On się strzela, bo rozdaje, roz, uwaga, rozdaje paczki na Skorcher i zostawił na podwórku w galerii paczkę i myśli, że będzie alarm bombowy, bo ten, no bez przesady, bez przesady.
Tam osoba.
Polskie Morze, be like. E, dziesięć lajków i zjeżdżam z tej zjeżdżalni. Zapraszamy.
Witam widzowie. Witam was widzowie, znajdujemy się na plaży.
Leżymy.
I parking tutaj kosztuje dziesięć złotych za godzinę. Czy jest to opłacalne?
<coughs> Niezbyt.
Niezbyt. Czy wejdę zaraz do morza?
Nie wydaje mi się.
Dla was wejdę, widzowie, poświęcę.
Tak, to zapraszam. Zapraszamy. No?
Nagrasz to?
Tak. Dawaj, do kontentu.
No, tylko jaka jest flaga? Jaka jest flaga?
Eee, niebieska, możesz wchodzić.
Sorry, wpadli się do piachu. E, czekamy na niego i będziemy dalej sobie leżeć, bo to jest mega przyjemnie i ciepło w miarę. E, yeah, that's all w sumie. Rozdaliśmy jedną paczkę, mam nadzieję, że mnie słychać. Jeszcze zostały nam dwie. Pójdziemy coś zjeść. Nie wzięłam szczotki, moje włosy wyglądają, jakby wypadły czwarty raz. Chowamy kolejną paczkę i tam jest czapa. O, jedzie coś. Już ktoś odgadł, gdzie jest miejsce, więc on, <laughs> one już czekają chyba. Ale zastanawiam się, czy my nie zrobimy e, tej zmyły i <laughs> nie schowamy gdzieś obok. Nienawidzę polskiej policji i Straży Miejskiej. Trzy sekundy, dosłownie trzy sekundy, wjechaliśmy źle. W nie swoim mieście, trzy sekundy i mandat o wysokości stu złotych. Więc dzięki, pozdrawiam. Nie, nie pozdrawiam. Patrz, bo zaraz znowu ciebie... Ten wyjazd do Gdańska miał być tani. Nie jest wcale tani. Mandacik siedzi. Po prostu dawno nie widziałam tak wrednej baby.
To na Insta.
E, wiecie, właśnie ze Straży Miejskiej. Nie, była bardzo niemiła. Nie pozdrawiam jej. Od razu jak usłyszałam, co ona mówi, to było wiadomo, że już chcę wlepa- wlepić mandat po trzech sekundach, więc idziemy jeść. Idą. Czekaj, nie. Oni tam są, śledzą nas ciągle, za nami jeżdżą. Ja już się boję chodzić nie po pasach nawet, wiecie. Same dziwne rzeczy w tym Gdańsku się dzieją. Właśnie podchodzi do nas pani, czy chcielibyśmy wziąć udział w e, maturę to bzdura? Tak? To jest największa zmora moja, po prostu dajcie mi spokój z tą maturą, bo nie wytrzymam. Kolejna paczka. Leży właśnie tutaj, right here. Powodzenia.
Hania dzisiaj...
Wiecie, jak to jest wybierać restaurację z Kubą? Także ja powie-
Hania powiedziała, że płaci.
powiedziałam, że ja stawiam dzisiaj, bo mnie dowiózł tutaj, przywiózł, mega miło z jego strony i w ogóle.
Dostała nożyczki do pizzy.
Powiedziałam, no i nie mogliśmy znaleźć restauracji, więc on wybrał. Carbonara kosztuje sześćdziesiąt osiem złotych. Mam ochotę, z...
Dostajecie, no, dostajecie nożyczki do pizzy.
Mam ochotę się udusić, tak szczerze. Super. Enjoyuję naprawdę.
Zostajesz do pizzy.
<laughs> Proszę, zostajecie w zamian za pizzę, która kosztuje sześćdziesiąt złotych. Jedną małą pizzę. Rzeczki złote, <laughs> które dzisiaj zabiorę do domu za te sześćdziesiąt złotych. <laughs> Taki design, wiecie, o co chodzi. trzydzieści pięć złotych. trzydzieści pięć złotych. trzydzieści, trzydzieści pięć złotych, powtarzam. To jest na dwa nalania. Patrz ile?
O nie.
Patrz ile.
No jeszcze zostało.
Jedno siorbnięcie. No, wygląda dobrze, więc mają szczęście.
Przyszło już do nas jedzenie. Hania niestety się wstydzi przy was jeść.
Absolutnie nie. Możesz mi pokazać? Absolutnie się nie wstydzę, po prostu jak słyszycie.
Enjoyuję. Dobra, enjoyuję po prostu. Patrzcie, pizza z buratą. Oceniam na przepyszną, bardzo polecam. Hania, nie patrz na cenę.
Ja? Ja mam pizzę Milano. I się złożyło, że właśnie straciłam wszystkie pieniądze swojego życia. <laughs> Tak brzmi moje podsumowanie tego tripa. Dobra pizza. Jeszcze siedzimy sobie, dziewczyny podchodzą znowu, że coś tam jakieś funky, funky w ogóle. Ja... Sorry dziewczyny, jak to oglądacie. Um, Kuba zaczyna z nimi, <laughs> zaczyna z nimi rozmawiać. Ja mu wcześniej powiedziałam, że ma coś pomiędzy zębami czarnego. I on tego nie, nie, nie ogarnął. I on stoi i rozmawia i mówi, a tutaj ma takie czarne i wygląda, jakby miał próchnicę.
Już git.
Nie.
Ser?
Ja. Ludzie się zbuntowali, że za mało czapek było na dzisiejszym rozdaniu. Więc zrobili strajk. Zapraszamy, zapraszamy. Zobaczmy, co się dzieje, widzowie. Aż orkiestra wbiła normalnie, kurwa. Impreza! Chodźcie, chodźcie! Idą za nami, idą za nami. Prowadzimy. Prowadzimy ich. Do, do, do samochodu. Do bagażnika.
Od zawsze marzyłem, żeby być trąbkarzem.
Zawsze chciałam e, ryć w puzon. Hi, jest czwartek i jest godzina jakaś dwunasta trzydzieści. Ja idę sobie robić kawę w tym momencie, bo wstaliśmy jakoś o dziewiątej trzydzieści. Kuba, nie wiem, o co mu chodzi, ale kładzie się spać o pierwszej, a wstaje o, o godzinie szóstej i później nie ma co robić, więc idzie spać, więc to nie dla mnie. Ja wstaję o godzinie jedenastej zazwyczaj, ale przez to się to zmienia już. I właśnie on pojechał umyć samochód i zrobić zakupy. Ja zostałam w domu i chilluję, bo po ostatnim bieganiu mam zakwasy. Co jest mega dziwne, bo dużo nie zrobiliśmy. Zrobiliśmy jakieś dwa kilometry, więc to nie jest dużo. A ja kiedyś biegałam, więc nie wiem, o co chodzi. Idę sobie zrobić kawę i idziemy robić skincare. I w ogóle chciałam powiedzieć, że zakochałam się w produktach Rhode. Po prostu nie miałam jakiegoś hype'u wcześniej na nie, nie chciałam ich mieć. A teraz przez ludzi z TikToka chcę te produkty, chcę te błyszczyki, chcę te rzeczy do twarzy.
Jestem zakochana. Mam nadzieję, że na urodziny dostanę takie rzeczy. Są takie piękne i te błyszczyki. Nie te takie smakowe, tylko te takie właśnie kolory. Piękne są, piękne są. Więc liczę na to, że może je dostanę na urodziny. Bo sama pieniędzy bym na to nie wydała. Taka właśnie jestem, więc średnio. I idziemy robić kawę. Jesteśmy w Złotych Tarasach, właśnie nagrałam współpracę.
Ja nagrałem.
To jest mój operator i idziemy po nagrodę dla niego, bo jest bardzo dobrym operatorem. I idziemy coś zjeść. I pokażę wam w domu, co wybrałam i jak wygląda reklama.
Nie wiem.
Nara. Witamy ponownie po przerwie. Wróciliśmy do domu i będziemy sobie robić jedzenie, ale przed tym pokażę wam, co wybrałam do mojej, jakby z, z mojej współpracy z Slogi, który znajduje się w Triumfie. To kolekcja i w ogóle Slogi tylko. Tylko w tru-, Triumfie, pamiętajcie. I są to cztery rzeczy, bo mogę sobie wybrać za to cztery rzeczy. I bardzo się cieszę, bo zawsze miałam problem z tym, żeby znaleźć biały, bezszwowy stanik. Po pierwsze, tutaj znalazłam. Ogólnie jakieś dobre, bezszwowe, wiecie, rzeczy, że jakiś stanik, majtki, żeby takie były dobre, co nie? Majtki to jeszcze okej, miałam takie, ale stanik ciężko, więc teraz wam pokażę, co tutaj mam. Pierwsze, co jest, to jest stanik bezszwowy. Wygląda tak. Nie mam żadnego białego, a tym bardziej bezszwowego, więc jaram się bardzo. Jest to rozmiar ym, S K. Więc taki sobie wybrałam. Jako top też spoko, bo jakby tutaj widzicie te miseczki, ale tak ogólnie jak się nałoży, to ich nie widać. Jakby się zlewa, więc to jest mega fajne. Więc w tym będę chodzić też jako top. Później mamy, to są body w kolorze takim, to jest różowy. Może tutaj będzie widać troszeczkę bardziej. Taki troszeczkę różowy. Nie mam takiego koloru w szafie. Body uwielbiam. Uwielbiam body. Postanowiłam, że to wezmę. I to ma taki zwyczajny. I to jest też S K chyba. Tak, S K. Więc taki cute. I zrobiłam sobie jeszcze komplet, bo ja ostatnio zaczęłam chodzić w kompletach, takich, wiecie, typu top lub staniki, spodenki krótkie. Znowu mamy te, ojejku, pogniotło mi się troszeczkę. Top, stanik też tak samo, tego nie widać jak się to nosi, więc spokojnie, don't worry. I spodenki są totalnie bezszwowe, nic nie mają i są tak wygodne. Ci krótsze, więc sobie wzięłam eski chyba. To jest właśnie do kompletu tego stanika. Więc tak wyglądają rzeczy z mojej współpracy, dziękuję bardzo. I idziemy robić jeść.
Hej widzowie, jest kolejny dzień i jest piątek, czyli weekendu początek, ale boomerskie. I ogarniam się, bo idziemy na imprezę, na Rage. I nie wiem, co się ubrać i musimy skończyć makijaż. I idzie z nami pewna osoba. I zobaczcie, kto to jest. Idę się jeszcze ogarniać do końca, bo wyglądam tragicznie, bo to jest makijaż z całego dnia oczywiście. Nie wiem, o co chodzi dla mojej twarzy. Jestem, wyglądam okrutnie przez ten trądzik. No ale cóż. Płakać nie będę. Let's go.
O!
Może jest mokry z tej strony.
Jest gofra!
To jest gofra z Zapraszamy do fikołków, lepsze ja robię. No zepnij je! Ciągnij.
To jest couple goal.
Ała.
Ale
Chodź, nigdy.
Jesteśmy w takim oto miejscu i czekamy na pizzę, bo zamówiliśmy i jedziemy zaraz na pola.
Pan nam powiedział, że czeka się dwie godziny.
Później żartował i się śmiał, powiedział, że dwadzieścia. Ja już nie wiem, co jest prawdą. Jeżeli dwie godziny, to tragedia. Sos czosnkowy. As always. No, i zamawialiśmy stąd pizzę. My nie jedliśmy tej pizzy jeszcze nigdy.
Ja jadłem.
Ja nie.
Ale ja jadłem slice. Tak żeby całą wziąć, to nie jadłem. Ale one mają fajne opakowanie. Super slice.
No, więc będziemy testować na pikniku.
Widzowie, jesteśmy.
Dotarliśmy na miejsce po godzinie.
Godzinie. Zgłaszam petycję na nowy parking w Warszawie.
Siedzimy, jemy. I chillujemy, odpoczywamy. Po wczorajszym. Nie było wczoraj ciężko, ale wróciliśmy mega późno, o piątej. Więc odpoczynek, relaks, pizza. Let's go.
Idziemy spać zaraz.
I idziemy właśnie zaraz tutaj spać. Więc pozdrawiamy. W takim miejscu właśnie. I dzisiaj gramy w Cymbergaja. Jednak wychodzimy, bo nikt z nas nie ma drobnych. Tylko karta. Tylko karta, więc wychodzimy.
Ale nie polecam wam mieć tylko karty, wiecie widzowie.
Słuchajcie,
Bo mogą was uziemić w taki sposób, że nie będziecie mieć dostępu do waszych środków i zostaniecie z przysłowionym gołymi nogami.
to było trochę przerażające.
Ale już jest git.
Ale, ale jest, jest git, no.